Jeśli ktoś odwołuje z Wami spotkania, tak? Piszecie, dzwonicie do siebie, ten ktoś, bo to mężczyzna zazwyczaj ustawia, no nie zazwyczaj, mężczyzna ustawia datę tego spotkania, no i ta data jest ustalona i teraz albo ten mężczyzna, albo ta kobieta odwołuje to spotkanie. Odwołuje raz, odwołuje drugi, tak? Przekłada i jednocześnie tłumaczy Wam, że bardzo, bardzo chce się z Wami spotkać. No to jak myślicie, słowa czy czyny? No, czyny. Może ta osoba nie jest gotowa. Niekoniecznie jest tak, że jesteście opcją. Zazwyczaj, z mojego doświadczenia, wychodzi na to, że ta osoba nie jest po prostu gotowa. I tyle. I bez względu na to, co powiecie, co zrobicie, to w ogóle nie chodzi o Was. Ta osoba może widzieć w Was idealną, wspaniałą partnerkę, partnera, tak? Ale jeśli sama ta osoba w sercu nie jest gotowa na relację, to nic z tego nie będzie. I tak jak mówię, choćbyście jakkolwiek próbowali tą osobę przekonać, czy swoimi uczuciami, czy słowami miłymi, czy złoszczeniem się, czy dopytywaniem się, czy dbaniem, nic nie da. Bo to w ogóle nie chodzi o Was. Choćbyście na rękach fikołki skakali, jeśli ta osoba jeszcze w sercu nie ma tej gotowości, to nie ma. Boli, boli, zaangażowaliście się, boli, tak? Były, nie wiem, piękne słowa, deklaracje, boli. Nie jesteście w stanie nic na to poradzić, tylko ruszyć dalej. Przepłakać, jeśli trzeba, pozłościć się, jeśli trzeba, pobyć chwilę samemu i ruszyć do przodu. I tyle. Bo w miłości, w życiu nie chodzi o to, żeby kogoś do siebie przekonywać, zmuszać, namawiać, tak? Chodzi o to, żeby dwie strony chciały. I wtedy to płynie, współgra, tak? Mężczyzna przewodzi tej relacji, kobieta podąża, tak? I jak z której strony jest zgrzyt, oczywiście ja zawsze o tym powtarzam, można do tego dopisać całą psychologię, o której oczywiście ciągle Wam opowiadam. Czyli można powiedzieć, że ta osoba miała traumę, że miała trudne dzieciństwo, że wyszła z trudnej relacji, że jest bardzo skrzywdzona i ja wtedy zawsze odpowiadam, a wy? A wy tego nie macie w sobie? No ja mam na przykład. A jestem gotowa, tak? Boję się, ale robię to, tak? Bo jestem gotowa. I jak wy jesteście gotowi, a ta druga strona nie jest, nawet jak o tym nie mówi, ale pokazuje czynami, To trzeba się z tym pogodzić. To troszkę tak, jakby jechać na jakąś atrakcję. Powiedzmy na wesołe miasteczko. Jedziecie na wesołe miasteczko, przyjeżdżacie, a ono jest zamknięte. I choćbyście mieli miliony złotych, chcieli kogoś przekupić, i choćbyście się uśmiechali, i choćbyście prosili i błagali, wesołe miasteczko jest zamknięte. Serce tego człowieka jest, kobiety, mężczyzny, jest zamknięte. Nie na was, na siebie. Rozumiecie? To nie chodzi o was, to chodzi o nich. I choćbyście byli terapeutami, mamami, tatami, ratownikami, ich serce jest zamknięte, jak to wesołe miasteczko. Nie wejdziecie. Co możecie zrobić? Możecie odjechać, nawet jeśli to będzie daleko, i na przykład pójść do zoo, tak? Powiedzieć, ale fajnie, czuję się tu dobrze, fajnie mi się rozmawia, zaczynam od nowa, tak? To jest na takiej samej zasadzie. Wiecie, że ja bardzo lubię takie porównania, to są takie moje, żeby to zobrazować Wam. Serce tej osoby, kobiety, mężczyzny, jest zamknięte na nich, jest zamknięte na relacje. Jeszcze to nagram raz, bo mi się to tak podoba, sama co powiedziałam.